Cześć, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszę temat związany z górą Shintaro w 13 sezonie LEGO Ninjago. Zapraszam. Góra Shintaro będzie najprawdopodobniej nową lokacją, z którą nie mieliśmy wcześniej do czynienia. Pod ziemią znajdują się przeróżne budowle. Jednym z nich są lochy Shintaro. Oprócz tego mamy podziemne rasy i dwa miecze przeznaczenia. Więcej rzeczy na ten moment nie mamy. I teraz przejdźmy już do teorii. Pierwsza rzecz to nazwa góry, czyli Shintaro. Do kogo odnosi się ta nazwa? Uważam, że Shintaro był jednym z najwybitniejszych czarowników Edo, którzy żyli dawno temu. Był to czarownik, który spowodował, że magia Edo stała się niebezpieczna i nie służyła już tylko w dobrych celach. To właśnie z nim mogła mieć do czynienia matka Cole'a. W dodatku to on mógł uczyć Klausa mrocznej magii Edo. O czarownikach i magii Edo mówiłem w innych moich materiałach i nadal będę ten temat poruszał, więc jeśli ktoś chce więcej posłuchać, to zapraszam do innych odcinków. Wracając, góra została po prostu nazwana na cześć Shintaro. Miejscówka sama w sobie najprawdopodobniej znajduje się w krainie Ninjago. W dodatku uważam, że głęboko pod ziemią może być połączona z inną krainą, a mianowicie podziemiami. Dlatego w łatwy sposób szkieletowy czarownik i szkielety mogłyby udać się do góry Shintaro. Góra wydaje się być otwarta, aby można było wydostać się na powierzchnię. I teraz wpadłem na coś mocnego. A co jeśli na powierzchni znajdowała się, uwaga, uwaga, świątynia Airjitzu, która należy do Yanga? Nie znamy bezpośredniej historii związanej z tym budynkiem, a jednak do teraz unosi się ona na niebie. Yanga i tej jego otoczki nie widzieliśmy po siódmym sezonie. Dlatego wpadłem na to, że świątynia Airjitzu dawniej przez jakiś czas zasłaniała wejście do wnętrza góry Shintaro. W dodatku sama budowla byłaby z epoki Edo. W pewnym momencie ktoś użył na świątyni magii Edo i dlatego zaczęła się unosić. Właśnie w tym miejscu Cole otrzymał potężniejsze umiejętności podczas odcinka specjalnego Święto Umarłych. Dlaczego? Bo jest tam właśnie magia Edo, która odnosi się do tego żywiołu. W dodatku sama budowla znajduje się na wielkim kawałku ziemi. Osobą, która mogła użyć tej magii na świątyni Airjitzu, mógłby to być sam Yang, który okazałby się jednym z tych Dobrych czarowników Edo. Nigdy Yang nie wspominał, że znał się na magii, ale co jeśli teraz dopiero się tego dowiemy? Airjitzu to stworzył, wiemy. I także ta sztuka walki odnosi się do magii Edo. Jako duch mógł robić więcej rzeczy niż przeciętni ludzie. Było to pokazane w piątym sezonie, jak ninja byli w świątyni. W dodatku wynalazł broń Yin, która też wiąże się z tym wszystkim, o czym mówię. Co jeszcze? Ano, że sama postać stała się duchem. Cole w późniejszym czasie też. I nawet Klaus. Dzięki czemu otrzymujemy potwierdzenie, że wszystko jest ze sobą związane, czyli elementy ziemi, magii i śmierci. Ej, ale zaraz ktoś powie, że przecież Yang był źle nastawiony od momentu, gdy niepoprawnie użył broni Yin i zamienił się w ducha. No racja, ale no żaden czarownik nie chciałby tak o zostać duchem. Równie dobrze miejcie na uwadze to, że mógł ktoś inny użyć magii na świątyni, a niekoniecznie Yang. Trochę pomysłów zaczerpnąłem z opowieści niekanonicznej Tomiego Andersona Way of the Departed, ale więcej wymyśliłem od siebie. Szansa na pojawienie się Yanga jest bardzo mała, ale chciałbym, żeby w tym jednym odcinku Cole udał się do niego i poznałby coś o magii Edo. Byłby to fajny ukłon do tego, co wcześniej w serialu zobaczyliśmy. To wszystko jest ze sobą powiązane, tak jak mówiłem, więc trochę głupotą by było nie wspomnieć o kimś lub o czymś, co było kiedyś, więc mam nadzieję, że coś pokażą. W tym materiale to już na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie. Cześć!